Hejka widzowie, dziś was nauczę robić... E, oj, ale dużo śniegu u mnie napadało. No trudno. Dziś was nauczę e, robić e, szpagatu. Idziemy se na górę. Tylko oj, troszeczkę mam bałagan, ale się posprząta. Szybkie występo, szybciutkie, szybciutko, szybciutko posprzątamy i gotowe. Najpierw robimy gdzieś tak piętnaście dwadzieścia pajacyków. Potem robimy pięć, pięć przysiadów. Potem jakby musimy tą nogę mieć taką prostą. Pokazuję wam na filmiku. Z tyłu noga ma być prosta, tylko u mnie to źle wychodzi. No i bardziej jakby musimy się... Z tyłu noga idzie bardziej do tyłu, a ta z przodu idzie do przodu. No i zrobicie... I daj, zróbcie tyle, ile dacie radę. I pamiętajcie, że z przodu i z tyłu muszą być bardzo prościutkie, bardzo prościutkie. Ja już ja umiem, tylko nie będę robić na siłę. I potem robimy tak samo, tylko że dwie ręce dajemy na ten i trzymamy dwadzieścia sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa. Dobra, przechodzimy do jakiegoś tam kroku, nie liczę. I noga też mam. I powtarzamy to samo. Znowu, że no, noga z tyłu idzie bardziej do tyłu. No. O, ten. Tak ma być prościutka. No. Tak się nauczycie szpagatu. No i możecie zrobić już peł-, pełny szpagat jak ja. Pa, pa!